Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku na temat, co ta osoba przed Tobą ukrywa. I zakupiłam statyw, więc tak trochę teraz sortuję, jak ten statyw ustawiać i tak dalej. Wiem, że ten kadr jeszcze nie jest idealny, ale będzie, bo muszę po prostu nauczyć się trochę używać tego statywu. Także mamy grupę numer 1, grupę numer 2 i grupę numer 3. Więc w dzisiejszym filmiku wybieramy talię. Dam wam teraz chwilę czasu na wybranie karty. Co ta osoba przed tobą ukrywa? Okej, więc będziemy przechodzić do grupy numer 1. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, którzy wybrali grupę numer 1, czyli tą talię. Więc tak, nie wybrałam jeszcze żadnych kart, więc będziemy teraz je tasować i coś tu wybierzemy. Co ta osoba przed tobą ukrywa? Co ta osoba przed tobą ukrywa? Mamy siódemkę mieczy i dziewiątkę kielichów. Mamy jeszcze dwójkę denarów i królową buław. Okej, więc od razu co no rzuca się w oczy. To tak, słuchajcie, no. Okej, więc widzę od razu, że rzecz, którą ta osoba przed wami ukrywa, to jest takie trochę podwójne życie. To znaczy, że właśnie tak jak ta osoba tutaj żongluje w tej dwójce denarów pomiędzy dwoma rzeczami, być może pomiędzy dwoma osobami, więc jest też jakaś możliwość, że ta osoba właśnie ma drugą osobę gdzieś na boku, czy po prostu spotyka się z kimś innym, albo po prostu rozważa też drugą osobę. Nie koniecznie chodzi tu też o osoby, bo widzę, że ta osoba po prostu ma jakieś podwójne życie i tutaj oczywiście to jest czytanie kolektywne, generalne, więc to będzie dla każdego coś innego, ale widzę, że właśnie jest coś takiego, że ta osoba ma jakieś podwójne życie. Możliwe, że jest to też po prostu coś, co ta osoba Wam nie mówi o swojej pracy, o tym, co wykonuje na życie. Widzę, że właśnie może Wam mówić, że robi jedno, a tak naprawdę ma jakąś drugą, inną pracę niż Wam mówi. I więc na przykład może Wam mówić, że robi to coś takiego fajnego, hojnego, charytatywnego, a tak naprawdę załóżmy Jest taką osobą, która trochę jakby ludzi niszczy, czy wiecie, taką osobą, która, nie wiem jak to się nazywa, tak, która dzwoni i albo wciska ludziom jakieś drogie garnki, wiecie, o co mi chodzi, więc możliwe, że to też jest, że ta osoba wykonuje taką pracę, czy wykonuje po prostu pracę, która nie jest dobrze widziana, więc może po prostu ukrywa przed wami to, co robi na życie. Ale tak jak mówiłam, to może też chodzić o to, że ma po prostu drugą osobę, że rozważa drugą osobę. Ale widzę jeszcze z tą dziewiątką kielichów obok, to tak widzę też, że ta osoba może ukrywać to, może nie ukrywać, ale udaje, ta osoba może udawać, że nie wiem, jest z tobą szczęśliwa, swoje uczucia ogólnie. Więc może wmawiać ci, nie wiem, że o, jest wszystko super, pięknie, kolorowo, sobie, nie wiem, jeździcie na jakieś piękne wycieczki, ta osoba, nie wiem, daje ci pieniądze. I jej się wydaje, że wszystko jest kolorowo, a tak na przykład naprawdę wszystko kolorowo, nic nie jest kolorowo. I ta osoba ukrywa swoje emocje i widzę, że może dużo patrzeć na taką materialną stronę rzeczy. Ta osoba może po prostu ukrywać to, co czuje tak naprawdę do ciebie. To, co czuje w twoją stronę. Ale to niekoniecznie też tylko przed tobą, bo widzę, że jest jakaś możliwość, że ta osoba ukrywa przed sobą swoje własne emocje. Więc mi się wydaje, że ta osoba po prostu może być, nie jest po prostu pewna, co ona czuje, co chce, którą opcję ma wybrać, którą osobę ma wybrać. Czy powiedzieć ci prawdę, nie, właśnie o swojej pracy, czy też nie. Mówię, ta osoba może robić coś takiego na boku, co nie jest tak społecznie dobrze odbierane. Więc mogą to być takie rzeczy, bo mam właśnie tą siódemkę mieczy też. Wypadła mi jeszcze czwórka mieczy. Okej, więc też widzę, że dlaczego ta osoba tak się zachowuje, dlaczego ta osoba coś może przed wami ukrywać, przed tobą. To dlatego, że ta osoba jeszcze po prostu sama mówi, tak jak mówiłam z tą dziewiątką kielichów, sama do tego nie doszła. Czego ona chce, co chce zrobić, jaką osobę chce wybrać. Widzę dużo myślenia i ta osoba na razie nie chce żadnych akcji podejmować, mimo że mamy tutaj tą królową buław, która mówi o akcji, ale że obok jest ta czwórka mieczy, to wydaje mi się, że po prostu ta osoba jeszcze cały czas myśli, też właśnie czy ci prawdę powiedzieć, czy nie. No i widzę, że jest tu dużo takiego zastanawiania się, dużo myślenia, dużo analizowania.
Bo widzę też tą królową buław, że ta osoba boi się trochę twojej reakcji. Boi się twojej reakcji w to, w jaki sposób ty zareagujesz, co na to powiesz, co właśnie stwierdzisz na to, jak powiesz, no, jak ci na przykład powie, jaką ma naprawdę pracę. Widzę tutaj właśnie taki trochę strach przed tobą. Wyciągniemy jedną kartę z tej talii i jeszcze jedną kartę z talii romansów. Ogólnie to teraz, jak tak patrzę jeszcze na te karty, to wydaje mi się, że tu bardziej właśnie chodzi o pracę, o coś, co ta osoba robi na życie, aniżeli bardziej o drugą osobę, chociaż dla niektórych osób to też pewnie chodzi o to. Okej, więc mamy kartę komfortu i tutaj Archanioł Azrael mówi, że... Azrael, nie wiem jak to się czyta, że pomagam ci, kiedy mnie potrzebujesz i pomagam twojemu sercu się uleczyć. Także co jeszcze od razu widzę właśnie z tą kartą, z tym przesłaniem od aniołów, to to, że prawdopodobnie ta prawda bardzo szybko wyjdzie na jaw i wtedy być może będzie to trochę coś szokującego, coś, czego się właśnie nie spodziewasz albo nawet nie podejrzewałeś. Ale wtedy właśnie tu anioły mówią, że hej, i tak ci pomożemy. I no wiecie, wszystko jest tak, jak powinno być, wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Więc akurat to, że wtedy o tym usłyszałeś, usłyszałaś o tym, to może tak po prostu miało być. Bo zawsze tak jest. Wszystko się dzieje w odpowiednim czasie, są lekcje, które trzeba się nauczyć. Też każda osoba przynosi coś do naszego życia. Zasługujesz na miłość. Także widzę z tą kartą jeszcze, że być może ta osoba w jakiś sposób sprawia, że czujesz się winny, że czujesz poczucie winy, albo w jakiś sposób sprawia, że nie czujesz się właśnie, jakbyś na to wszystko zasługiwał, z tą jeszcze dziewiątką kielichów odwróconą. I właśnie tutaj jeszcze karty mówią, chcę też, żebyś pamiętał, że zasługujesz na miłość, tak jak każdy, tylko dlatego, że żyjesz i nie musisz tego w żaden sposób udowadniać. I widzę właśnie też tak samo, że nie wiem, jeśli ta prawda wyjdzie na jaw o tym, co ta osoba ukrywa, To być może będzie tak, że właśnie ta osoba sprawi, że ty się poczujesz za to wszystko winny, bo być może jest to po prostu toksyczna osoba, taka, która umie odwrócić wszystko na swoją korzyść i właśnie na swoją niekorzyść. Więc jest też właśnie jakaś możliwość, że ta osoba odwróci to całe, co ukrywa, na swoją korzyść. Przez to na przykład powie, że to twoja wina, że ja tu mam kogoś na boku, bo to twoja wina, że wiecie, właśnie takie poczucie winy. I teraz tutaj karty mówią, żebyście pamiętali, że tu nic nie jest twoją winą, odpuść sobie. Znajdź właśnie ten komfort i ten spokój ducha i jakby nie słuchaj tej osoby, jeśli tu jest jakaś toksyczność. Bądź jak ta królowa buław. Bądź silny, silna, potężna i no, nie daj sobie wmówić nic, jeśli właśnie ta osoba będzie próbowała coś ci wmówić. Także to by było na tyle dla Was w tym czytaniu. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. I to by było na tyle w tym czytaniu. Dziękuję Wam bardzo. Pa, miłego dnia. Cześć, witam wszystkich serdecznie, którzy wybrali grupę numer 2. Zaraz dowiemy się, co ta osoba przed Tobą ukrywa. Nie wybrałam jeszcze żadnych kart, więc teraz będziemy je tasować, będziemy wybierać jakieś karty i je zinterpretujemy. Dziesiątka mieczy. Papież. Ups, tu na podłogę coś spadło. Rycerz kielichów. Coś jeszcze? Czy to wszystko? Dobra, okej, dobra. <laughs> Dziesiątka mieczy. Papież. Rycerz kielichów. Księżyc i dwójka buław. Dawno z tej talii nie czytałam, tak się czuję przynajmniej. Dobra, więc co tu widzę? Co ta osoba przed tobą ukrywa? Dużo. Znaczy, <laughs> po prostu tak, księżyc mówi o tajemnicach. Papież tu mi się też wydaje o takich tajemnicach. Dziesiątka... Okej, ta osoba ukrywa na pewno to, że coś w życiu przeszła. Więc wiecie, czasami osoby mogą coś ukrywać. Na przykład załóżmy choroby psychiczne, albo coś takiego, co wydaje mi się wstydliwego, a co tak naprawdę nie jest wstydliwe, ale ta osoba takie widzi. Na przykład widzę tutaj, załóżmy, że ta osoba może ukrywać, że coś w życiu jej się stało.
Ale to być może to jest dlatego, że ta osoba po prostu chce się odciąć od tej przeszłości. Nie wiem, mogą to być na przykład zaburzenia odżywiania, czy jakieś po prostu traumatyczne przeżycia związane właśnie też z dzieciństwem. Więc widzę, że ta osoba może ukrywać jakąś część swojego dzieciństwa z tą dziesiątką mieczy, bo widzę, że mogły tam być jakieś traumatyczne przeżycia, coś, o czym ta osoba nie chce rozmawiać, bo chce się od tym odciąć. Ale powiem Wam coś, jeśli ktoś nie chce o czymś rozmawiać, to prawdopodobnie myśli o tym cały czas. Więc jeśli być może po prostu tutaj będzie dobra rozmowa i szczere porozmawianie i wtedy załóżmy, że spytacie się tej osoby coś na temat jej dzieciństwa, i ta osoba powie nie, ja nie chcę o tym rozmawiać. I często jak osoby tak mówią, to zwyczajnie tak mówią, bo cały czas o tym myślą. A gdy w końcu o tym porozmawiamy, wyrzucimy to z siebie wszystko do drugiej osoby, to przestaniemy w końcu o tym myśleć. To by było coś bardzo dla tej osoby takie, wiecie, owocne, bardzo korzystne. Także widzę, że ta osoba mogła ukrywać część swojego dzieciństwa, jakieś traumatyczne przeżycia czy jakieś choroby. Widzę też, że ta osoba może nie czuje, może nie mówi do końca o sobie prawdy, o tym, co czuje. Być może trochę się boi wyrażać własne zdanie, ale takie prawdziwe, prawdziwe własne zdanie. Takie o tym, jak się czuje. O, widzę, że właśnie ta osoba może ukrywać trochę swoje emocje, bo być może nie do końca wie, jak te emocje wyrazić. Może to ma związek z tym właśnie, co przeszła w dzieciństwie. Może po prostu też ta osoba miała jakieś takie w domu problemy, czy miała po prostu taką rodzinę, gdzie nie do końca mogła powiedzieć, co jej leży na sercu tak do końca i przez to ta osoba tak się nauczyła i teraz nie mówi tego tobie. Po prostu widzę, że to być może jest osoba, która udaje, że wszystko jest w porządku, czy okej, nie, ale tak naprawdę nie mówi do końca tego, co jej leży. I widzę też, że właśnie ta osoba nie mówi do końca też tego, co by chciała zrobić w przyszłości. Bo z tą dwójką buław to widzę tutaj chęć, wręcz już takie zdecydowanie może na coś do zrobienia w przyszłości, wyruszenie gdzieś, ale widzę, że ta osoba może boi się tego trochę ci powiedzieć, czy nie chce, bo mówię, tak jak mogła po prostu zostać tak nauczona w dzieciństwie, albo po prostu czegoś się boi.
Więc to jest bardziej, widzę to czytanie, ta grupa jest bardziej o tym, tu się nic złego nie dzieje. Ta osoba może mieć po prostu małe jakieś problemy z wyrażaniem emocji i z opowiadaniem tego, co musiała trudnego w życiu przejść. Ale nie ma tu nic innego, w sensie ta osoba... Wydaje mi się, że ta osoba nie ukrywa jakiegoś kochanka czy czegoś takiego. Nie. Wydaje mi się, że to jest po prostu wszystko w środku tej osoby. Więc jeśli na przykład pytaliście o jakiegoś, nie wiem, kochanka czy coś takiego, to nie, nie widzę tutaj nic takiego. Widzę po prostu takie problemy w środku. Czy może po prostu jakiś ostatnio pogorszony nastrój. Może właśnie to jest przyczyna, na przykład dla której wydaje Wam się, że ta osoba coś ukrywa. Po prostu może teraz przechodzi też trudny czas. Coś się w życiu tej osoby zadziało, o czym ta osoba nie chce rozmawiać. I za bardzo może po prostu wydawać się zmieniona, może wydawać się, że coś ukrywa, ale tak nie jest. Ta osoba też się na coś decyduje i chce coś wcielić w życie, o czym też Wam właśnie nie mówi. Tak jak mówiłam, może to jest coś związanego z przyszłością, z biznesem, z podróżami. Bardzo możliwe, że z podróżami właśnie. Widzę też, że ta osoba może mieć chęć zaczęcia nowego życia, bo mamy dziesiątkę mieczy, która mówi o zakończeniu. Dziesiątki zawsze mówią o skończeniu, o spełnieniu. A później właśnie tu mamy tą dwójkę buław, która mówi, że ja chcę coś zrobić, ja chcę coś zrobić, zacząć coś nowego, gdzieś pójść. I mam dwie opcje do wyboru, ale już wiem chyba, w jaką stronę pójdę. Więc widzę, że ta osoba może po prostu chcieć zacząć trochę coś nowego, nowe życie. Może po prostu trochę zmienić środowisko, bo ostatnio ta osoba nie czuła się zbyt dobrze, więc to jest przyczyna. Więc tak wszystko, co ta osoba ukrywa, to leży w środku tej osoby, w uczuciach, w myślach. Nie ma tutaj żadnego wkładu osób trzecich. Ok, więc weźmiemy jeszcze jedną kartę z tej talii i jeszcze później weźmiemy jedną kartę z talii romansów. Wiem też, że nie wszyscy tutaj pytają o romanse, bo to po prostu jest, co ta osoba przede mną ukrywa, to niekoniecznie chodzi o jakieś romanse i tak dalej. Ale i tak ta talia pomoże nam też w odpowiedzeniu na to pytanie, dając nam jakieś tam, wiecie, wskazówki. O, cykle księżyca. Archanioł Haniel. Zauważ, jak księżyc oddziałuje na Twoją energię i Twoje manifestacje. I skup się na właśnie tych cyklach księżyca. Tak samo tutaj mamy księżyc, więc tu się księżyc już pojawił dwa razy. Także no, tak jak tu mówi ta karta, też trochę właśnie zauważ, jak księżyc oddziałuje na Ciebie.
Zauważ, jeśli na przykład chcesz przeprowadzić jakieś manifestacje, prawo przyciągania, jakieś zaklęcia, wszystko to samo, właśnie na tą osobę. Też popatrz może na cykle księżyca i to może Ci na przykład pomóc właśnie w tych manifestacjach. No ale że mamy tutaj dwa księżyce, to mówię, coś ktoś tutaj ukrywa i to są uczucia, to jest coś w głębi tej osoby. Ta osoba może po prostu nie chcieć o wszystkim rozmawiać. To jest jak najbardziej okej. Ale jeśli będzie dało się z nią szczerze porozmawiać, to nawet lepiej. Jak będziesz rozmawiać z tą osobą, to daj jej do zrozumienia, że rozumiesz to, przez co przechodzi, rozumiesz ten trudny czas i że będziesz ją wspierać. Bo to jest niewątpliwie trudny czas dla tej osoby, nawet jeśli ta osoba tak nie wygląda. Nawet jeśli ta osoba tak nie wygląda i się tak nie zachowuje. Wyleciała nam tutaj karta Pomóż swoim przyjaciołom ci pomóc. Poproś i zaakceptuj wsparcie od innych ludzi. I widzę, że właśnie to jest, może to nie jest do końca do ciebie, ale widzę, że to dla tej osoby być może to by było bardzo potrzebne, żeby to usłyszała. Niech rodzina i przyjaciele ci pomogą. Niech ta osoba spędza, albo ty, spędza więcej czasu z rodziną, przyjaciółmi i niech się nie zamyka po prostu w czterech ścianach. Bo jeśli ktoś przechodzi tutaj w tej relacji trudne emocje, trudne wydarzenia, to może jest po prostu to czas, żeby to wszystko razem, żeby poprosić o wsparcie. Jeśli jest jakaś sytuacja, w której jest potrzebne wsparcie innych osób, to trzeba o nie zapytać i odrzucić na razie tą taką dumę, że ja się nie zapytam kogoś o wsparcie. Także to by było na tyle dla Was w tym czytaniu grupy numer 2. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu i życzę Wam po prostu miłego, pięknego dnia. Mam nadzieję, że wszystko tutaj się rozwiąże. Cześć, witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer 3, czyli tą talię. Zaraz dowiemy się, co ta osoba ukrywa, może też jakie są jej zamiary, co ta osoba przed Wami ukrywa. Szóstka denarów. O Boże, coś, chyba to jakaś taka energia mocna, bo tu mi wszystko wypada. Trójka mieczy, szóstka buław, dziewiątka mieczy.
Podobna energia do grupy numer 2, tak mi się wydaje. Bo mamy tą trójkę mieczy, dziewiątkę mieczy. I według mnie te dwie karty mówią o tym, że nie czujemy się ze sobą dobrze ostatnio, że przeżyliśmy jakieś może załamanie nerwowe, złamane serce. Aktualnie mamy depresję, jak ten człowiek tutaj, on po prostu nie walczy, on stoi, ręce przy sobie, daje się pożreć temu ptakowi, bo to już jest taka trochę właśnie depresja. Ta trójka mieczy to mówi o tym, że mamy takie złamane serce, że coś nas tak poruszyło, że mamy takie emocje, czujemy, że jakby nikt nas nie rozumiał. Więc widzę, że ta osoba właśnie może to ukrywać, że jest dosyć zraniona. Ale właśnie tutaj mamy szóstkę buław, szóstkę denarów na początku, więc widzę też, że ta osoba może wyglądać na taką, jakby wygrywała życie, że tu coś robi, tu tam, wiecie, ma jakiś biznes czy coś, tu sobie dobrze radzi w pracy. Wydaje się tak z perspektywy innych osób, że ta osoba ma wszystko, że ta osoba wygrywa życie, ale widzę, że w jakiś sposób jest ta osoba zraniona, że czuje się zraniona, że czuje, jakby nikt jej nie rozumiał, ale no uśmiecha się, nie? Się uśmiecha przy wszystkich, wstawia fajne zdjęcia może na portale społecznościowe, ale w środku ta osoba nie czuje się ze sobą dobrze. I to jest coś, co może właśnie ukrywać. Mówię, bardzo podobna energia do grupy numer 2 się rysuje. Nie, no chociaż też trochę inna, bo w grupie numer 2 bardziej chodziło o traumatycznych przeżyciach z dzieciństwa, a tutaj widzę, że teraz ta osoba się ze sobą dobrze nie czuje. Księżyc. Widzę, są jakieś tajemnice. No. Też widzę to, co ta osoba ukrywa. Być może ta osoba za bardzo skupia się na pracy i przez to, załóżmy, nie spędza tyle czasu z bliskimi, z przyjaciółmi, z rodziną, bo to aż boli, a wydaje mi się, że jedynie praca albo coś takiego, co odciąga tą osobę od myślenia, od analizowania, to jest to, gdy ta osoba po prostu zapomina o tym, że ma złamane serce, zapomina o tym, że czuje się źle. A tak to ta osoba, mówię, wygląda w oczach innych na taką, co wygrywa życie, na bardzo fajną, miłą, życzliwą, hojną osobę.
No i jeszcze z tym księżycem. Ta osoba właśnie też boi się właśnie wyrażać swoje uczucia. Boi się powiedzieć, co tak naprawdę czuje, bo wie, że i tak czy siak nikt jej nie zrozumie. Bo widzę taką energię trochę taką, no, nie za fajną. Ta osoba czuje się, jakby nikt jej nie rozumiał. Coś się dzieje we wnętrzu tej osoby. Ta osoba ukrywa swoje emocje. Mamy compassion, współczucie. No tak, widzę, że <laughs> właśnie jedyne, co tej osobie by się teraz przydało, to właśnie współczucie. To jest wsparcie, to żeby ta osoba zrozumiała, że macie ciebie przy sobie, że wszystko jest okej, że rozumiesz ją i że rozumiesz te uczucia. Czyli jeśli ta osoba zaczyna się przy tobie otwierać, coś ci opowiadać, co tak naprawdę jej leży na sercu, to postaraj się może jej w tym mówić, że co ty gadasz, no przesadzasz, nie jest na pewno tak źle, tylko powiedzieć, hej, rozumiem cię, okej, wspieram cię, po prostu otwórz się, powiedz mi wszystko, co ci leży na sercu i razem spróbujemy znaleźć jakieś rozwiązanie. Bo na pewno będzie to lepsze dla tej osoby, niż po prostu gdy będziesz ją krytykował, gdy będziesz ją hejtował, gdy jej nie będziesz rozumieć. Ta osoba potrzebuje teraz współczucia, zrozumienia. Jeśli zastanawiałeś się, czy tam na przykład osoba ukrywa coś takiego jak kochanek, czy jakieś, wiecie, takie może podwójne życie, to na pewno to nie jest to. Ta osoba ma po prostu być może jakieś konflikty wewnętrzne, też nie wie, co zrobić, nie wie, co zdecydować i teraz co przyda się tej osobie, to to, jeśli po prostu z nią zostaniesz i zaakceptujesz to wszystko, co się właśnie z nią dzieje. Ta osoba teraz tego potrzebuje. Nie jest to czas, żeby ją krytykować. Bo tak samo ta trójka i dziewiątka mieczy, obie te karty tutaj, niby negatywne, ale one mówią o tym, że to nie jest tak, że ta osoba jest zraniona, tylko tej osobie wydaje się, że jest zraniona, bo i ta trójka i dziewiątka mieczy mówią o takich wyobrażonym cierpieniu. Być może ta osoba tak naprawdę nie jest tak zraniona, ale wydaje jej się, że jest zraniona. Albo po prostu sobie coś wmówiła i sama sobie obniża poczucie własnej wartości co chwilę. Sama siebie ciągnie na dół. A tak naprawdę bo może po prostu nie jest tak źle, może tej osobie właśnie wystarczy zrozumienie, że ma ciebie czy kogoś, że ma wsparcie i ma współczucie i niech ta osoba sama zacznie zmieniać nastawienie.
Dzieci. Widzę, że dzieci mają tu jakiś wpływ na tą sytuację, na to, co ta osoba ukrywa. A widzę też właśnie, że tak, jeśli dzieci są tutaj wplątane, to ta osoba może tym bardziej nie chcieć pokazywać swoich prawdziwych emocji, pokazywać tego, że nie czuje się dobrze, że coś w życiu jej na przykład nie wychodzi. Tylko będzie na przykład przed tymi dziećmi grała taką osobę, która ma wszystko, która jest zawsze uśmiechnięta, której wszystko dobrze wychodzi. W ogóle tu też są dzieci, także mamy dwie karty z dziećmi. No, dzieci mogą mieć jakiś wpływ na to, że ta właśnie osoba nie chce też wszystkiego powiedzieć o sobie. Jeśli jest to na przykład twój partner i macie wspólnie dzieci, to być może po prostu fajnie by było gdzieś sobie wyjechać bez dzieci i wtedy sobie wszystko wytłumaczyć, wyjaśnić, pogadać. I zawsze też właśnie zmiana środowiska nawet na krótko zmienia coś w nas i zaczynamy tak na wszystko patrzeć świeżym okiem. Więc też to być może jest dobra wskazówka. Także to by było na tyle dla Was z grupą numer 3. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu. I życzę Wam po prostu miłego dnia. Dziękuję Wam za oglądanie. Pa!